Czy pracodawca powinien dokonać ponownej oceny ryzyka zawodowego? Komu przysługuje zasiłek covidowy do wynagrodzenia i na jakich zasadach? Czy w czasie izolacji można skorzystać z urlopu wypoczynkowego? To tylko niektóre informacje, które przygotowałam dla Ciebie w najnowszym, trzydziestym już wydaniu H R Detektywa. A H R Detektyw to najświeższe informacje ze świata prawa pracy, wynagrodzeń i zasiłków, nowości w orzecznictwie, interpretacjach i stanowiskach resortowych. Ja się nazywam Monika Smulewicz i pomagam specjalistom w osiągnięciu mistrzostwa zawodowego, a pracodawcom i przedsiębiorcom zapewniam spokojny sen. Zapraszam Cię na kolejne wydanie z serii H R Detektyw. Opowiem Ci o tym, co w tym tygodniu wyśledzili nasi H R Detektywi na szpilkach. News pierwszy. Dodatek covidowy dla osób wykonujących zawody medyczne. Na podstawie polecenia ministra zdrowia skierowanego do prezesa N F Z, osoby wykonujące zawód medyczny, w tym lekarze, pielęgniarki, si-, fizjoterapeuci czy ratownicy medyczni, jeśli udzielają świadczeń w podmiotach zobowiązanych do realizacji świadczeń opieki zdrowotnej w związku z walką z COVID dziewiętnaście i mają bezpośredni kontakt z pacjentami z podejrzeniem i z zakażeniem, mogą uzyskać od podmiotu leczniczego dodatek pieniężny. Dodatek covidowy wysok-, przysługuje w wysokości stu procent wynagrodzenia danej osoby, a jego maksymalna kwota to piętnaście tysięcy złotych. Jest to składnik wynagrodzenia przysługujący do określonego terminu, to jest do dnia zakończenia stanu epidemii. Zatem powinien być uwzględniony przy ustaleniu podstawy wymiaru zasiłku chorobowego, który przysługuje nie dłużej niż do zakończenia stanu epidemii. Wysokość dodatkowego świadczenia jest uzależniona jedynie od wysokości miesięcznego wynagrodzenia danej uprawnionej osoby. Świadczenie podlega proporcjonalnemu obniżeniu za dany miesiąc tylko w przypadku, gdy dana osoba uprawniona będzie świadczyć pracę za niepełen miesiąc. News drugi. Dodatkowy zasiłek opiekuńczy wydłużony. Bieżąca sytuacja epidemiczna sprawiła, że Rada Ministrów drogą rozporządzenia wydłużyła prawo do dodatkowego zasiłku opiekuńczego o kolejne dwa tygodnie do dwudziestego ósmego marca. Tak jak do tej pory zasiłek opiekuńczy w przypadku zamknięcia lub ograniczonego funkcjonowania placówek przysługiwać będzie rodzicom dzieci w wieku do lat ośmiu, ubezpieczonym rodzicom dzieci do szesnastego roku życia, jeśli mają orzeczenie o niepełnosprawności, do osiemnastego roku życia, jeśli mają orzeczenie zn-, o znacznym lub umiarkowanym stopniu niepełnosprawności i do dwudziestego czwartego roku życia, e, z tytułu opieki nad dziećmi, które mają orzeczenie o potrzebie kształte-, kształcenia specjalnego.
Ubezpieczonym rodzicom lub opiekunom osób pełnoletnich niepełnosprawnych zwolnionym do wykonywania pracy z powodu konieczności zapewnienia opieki nad taką osobą. Dodatkowy zasiłek opiekuńczy nie przysługuje, jeśli drugi z rodziców dziecka może zapewnić mu opiekę, na przykład jest bezrobotny, korzysta z urlopu rodzicielskiego czy urlopu wychowawczego. News trzeci. Ocena ryzyka zawodowego do poprawki. Rozporządzenie ministra zdrowia zmieniające rozporządzenie w sprawie szkodliwych czynników biologicznych dla zdrowia w środowisku miejscu pracy oraz ochrony zdrowia pracowników, zarówno narażonych na te, na te czynniki, nakłada na pracodawców obowiązek aktualizacji oceny ryzyka zawodowego. Zdaniem Ministerstwa Zdrowia w każdej sytuacji zagrożenia zawodowego, a zwłaszcza w sytuacji zagrożenia koronawirusem, pracodawca jest zobowiązany do dokonania aktualizacji oceny ryzyka zawodowego, uwzględniając sytuację panującą w kierowanym przez niego zakładzie pracy. Zakład pracy, w którym pracownicy są zawodowo narażeni na SARS-CoV dwa, mają trzydziestodniowy termin na aktualizację oceny ryzyka zawodowego, bez względu na to, czy wcześniej wykazywano narażenie na czynniki biologiczne, czy też nie. Pracodawca powinien także systematycznie podejmować działania mające na celu zapobieganie rozprzestrzenianiu się COVID dziewiętnaście w miejscu pracy w ramach realizacji obowiązków wynikających z przepisów bezpieczeństwa i higieny pracy. Bardzo jestem ciekawa, czy w Twojej firmie zostały już wprowadzone procedury covidowe, czy dokonano ponownej oceny ryzyka zawodowego i czy pracownicy zostali w sposób skuteczny poinformowani o tym, w jaki sposób powinni się zachowywać w zakładzie pracy, aby przeciwdziałać i uniemożliwiać rozprzestrzenianiu się COVID dziewiętnaście. News czwarty. Urlop wypoczynkowy podczas izolacji. O urlopie wypoczynkowym w trakcie kwarantanny i o stanowisku Ministerstwa Rozwoju, Pracy i Technologii w tej sprawie pisaliśmy już we wcześniejszym wydaniu H R Detektywa. siedemnastego lutego Ministerstwo Rodziny, Pracy i Technologii ustosunkowało się w końcu również do kwestii urlopu wypoczynkowego podczas izolacji. Zdaniem resortu pracownik, który jest objęty izolacją domową i nie ma możliwości świadczenia pracy w trybie zdalnym, nie może skorzystać z urlopu wypoczynkowego. Takiemu pracownikowi przysługuje wynagrodzenie chorobowe lub zasiłek chorobowy. Zdaniem resortu z urlopu wypoczynkowego mogą natomiast skorzystać pracownicy, którzy w trakcie izolacji w warunkach domowych wykonują pracę w trybie zdalnym. Uzasadniając swoje stanowisko tym, że urlopu wypoczynkowego udziela się pracownikowi w dni, które są dniami pracującymi, pracownik musi również pamiętać, że nadal obowiązuje go izolacja społeczna, nawet jeśli w trakcie izolacji będzie korzystał z urlopu wypoczynkowego. Dlaczego pracownicy proszą o urlop wypoczynkowy w trakcie izolacji, mają przecież usprawiedliwioną nieobecność w pracy? A to dlatego, że zasiłek chorobowy przysługujący w tym okresie wynosi osiemdziesiąt procent. W przypadku niektórych pracowników taki dwutygodniowy zasiłek chorobowy może spowodować bardzo dużą dziurę w budżecie domowym. Dlatego też pracownicy, mając zaoszczędzone przez ym, o, czas, w jakim się aktualnie znajdujemy, urlopy wypoczynkowe, chętnie korzystają z urlopów wypoczynkowych w trakcie izolacji. A jak to jest w Twojej firmie? Koniecznie daj znać, czy Twoi pracownicy korzystają z zasiłków chorobowych, czy może wykorzystują w tym czasie urlopy wypoczynkowe. News piąty. ZUS kontroluje zwolnienia lekarskie. Zakład Ubezpieczeń Społecznych zaostrzył kontrolę zwolnień lekarskich. W wyniku inspekcji w dwa tysiące dwudziestym roku do budżetu państwa trafiło około piętnastu milionów złotych, zakwestionowano ponad dziesięć tysięcy zwolnień lekarskich. Urzędnicy kontrolują zarówno dokumenty dostarczone przez chorych, jak i prawidłowość orzekania o niezdolności do pracy. Kontrole te wykonują lekarze orzecznicy ZUS, którzy sprawdzają, czy zwolnienie lekarskie zostało wystawione zasadnie i czy osoba korzystająca ze zwolnienia lekarskiego jest nadal chora. Kontroli podlega również sposób wykorzystania zwolnienia lekarskiego przez chorob-, chorego. Lekarze orzecznicy sprawdzają, czy osoba będąca na zwolnieniu lekarskim nie pracuje lub nie wykonuje innych czynności, które są niezgodne z zaleceniami lekarza i mogą utrudnić powrót do zdrowia. W przypadku stwierdzenia, że osoba kontrolowana wykonuje pracę zarobkową lub wykorzystuje zwolnienie lekarskie od pracy niezgodnie z celem, traci ona prawo do zasiłku chorobowego za cały okres, na którym kontrolowane zwolnienie lekarskie jest wystawione. Konsekwencje mogą też wpłynąć na stosunek pracy, pracodawca będzie miał powód do jego rozwiązania. Pamiętaj, kontrolę wykorzystania zwolnień lekarskich mogą przeprowadzić także pracodawcy, którzy zatrudniają powyżej dwudziestu pracowników. Czy w Twojej firmie powołane są takie komisje do spraw kontroli prawidłowości wykorzystania zwolnienia lekarskiego i jak, e, działają? Koniecznie daj znać w komentarzu, bo bardzo jestem ciekawa, czy to jest powszechne zjawisko w firmach. News szósty. Pomoc dla firm przedłużona. Podczas konferencji prasowej premier Mateusz Morawiecki zapowiedział przedłużenie pomocy na kolejny miesiąc dla firm dotkniętych pandemią. W marcu będziemy kontynuować nasz program wsparcia dla najbardziej zagrożonych, powiedział premier. Wsparciem zostaną objęci, podobnie jak to miało miejsce w poprzednich miesiącach, przedsiębiorcy prowadzący działalność obejmującą około pięćdziesięciu kodów P K D. Kontynuowane będą zwolnienia ze składek ZUS, tak zwane postojowe, bezzwrotne dotacje dla małych firm, a także dopłaty do wynagrodzeń pracowników na utrzymanie miejsc pracy. Oprócz przedłużenia pomocy premier zapowiedział także umorzenie subwencji z tarczy finansowej jeden zero, które rozpoczną się po dwudziestym dziewiątego kwietnia bieżącego roku. Więcej na ten temat mówiłam w poprzednim H R Detektywie.
Podjąłem decyzję, że wszystkie pieniądze, które w zeszłym roku były przeznaczone na ratowanie miejsc pracy, będą mogły być pozostawione w firmach, nie będą musiały być zwracane, powiedział premier Mateusz Morawiecki. Pierwotnie przedsiębiorcy, którzy otrzymywali subwencję z tarczy finansowej jeden zero, byli zobowiązani do zwrotu co najmniej dwudziestu pięciu procent otrzymanej kwoty. Decyzją premiera firmy te otrzymały pełne umorzenie subwencji. Więcej na ten temat mówiłam w poprzednim H R Detektywie. Zapraszam Cię do powrotu do odcinka dwudziestego dziewiątego. News siódmy. Kursy i webinary w Akademii Mistrzostwa Kadrowo-Płacowego. Już niedługo odbędzie się kolejny webinar z cyklu Płace dla zaawansowanych. Tym razem dwudziestego trzeciego marca zaprosimy Cię na szkolenie rozliczenia podatkowo-składkowe wynagrodzeń cudzoziemców w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. A już dwudziestego drugiego marca rozpoczyna się kolejna edycja kursu Urlopy. Trwają też zapisy do Akademii Mistrzostwa Kadrowo-Płacowego. Najbliższa trzynasta edycja startuje już dwudziestego kwietnia. A Ciebie zapraszam, abyś dołączył, dołączyła do ekipy poszukiwaczy ciekawostek ze świata prawa pracy, wynagrodzeń i zasiłków. Jeśli Twoją tajną mocą jest śledzenie nowości w orzecznictwie i zmian w obowiązujących przepisach, dołącz do grona H R Detektywów na Szpilkach. Wyniki swoich poszukiwań prześlij na adres hrdetektywi małpa monika smulewicz kropka p l. Skontaktuj się z nami i daj się poznać tysiącom czytelników mojego bloga. Bardzo dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie. Jeśli uważasz, że materiał, który dla Ciebie przygotowałam, jest atrakcyjny, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz. Dzięki temu te informacje będą mogły dotrzeć do szerszego grona odbiorców. Dziękuję i do zobaczenia za tydzień.